Bo akurat nie przeszedłem właśnie ten zameczek od tyłu, ale strasznie się męczyłem się z tymi srebrnymi rycerzami. Oj, strasznie. Tutaj mogę ci powiedzieć już jak to wyglądało. Myk. I na dół. Myk, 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 myk. Disco polo. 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 Hopla. O. Gdzie fanko, gdzie fanko. Okej, lecimy, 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 lecimy. Au, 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 au. To utratę tchu. Na, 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 na. Na, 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 na. Ach. Czyli możemy my tutaj po prostu wbiec pomiędzy nimi i będzie git. I tutaj chciałbym ogarnąć tego kowala. Później, może przy kolejnym streamie. Ale kolejny stream to będzie... Oj, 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 oj. Nie wiem, kiedy będzie kolejny stream, bo dzisiaj jest sobota, środa. Z tego co ja pamiętam. Więc jest trochę lipa, bo tylko dzisiaj mogę. Może w piątek, ale w piątek niczego nie obiecuję, bo prawdopodobnie będę spać. Siup. Więc raczej w piątek nie będzie. Czyli dopiero może i w niedzielę wieczorem... Nie, w niedzielę wieczorem też nie będzie. No to może dopiero w poniedziałek, więc to taka tygodniowa przerwa byłaby. Prawie tygodniowa. Auć. Zahaczył mnie swoim... swoją halabardą. O, bum. Mi to raczej nic. Chodź ty. Co to za odnowienie? Co to za sztuczki czarne i magii? Nie. Auć. Za dużo razy atakuje. A później mnie po prostu przewala typek. Auć. Auć. No wystarczy tego. Ej. Spacjo, ogarnij się. Kiedy trzeba. No dawaj. I w dupę.
No dawaj, uderz. Ale nie tak. Okej, w końcu poleciał. Ile z niego będzie? trzy tysiące, to już w miarę. Tamtego typka nie próbujemy. Tylko właśnie tutaj. Oż ty. Ej, to już jest kurde nie fair. Dobra, nara. Frajerzy. Idę walczyć. Piczku, piczku i wchodzimy. Okej. Let's go. Ała. Strasznie szybki jest. Orsz... Ornstein? Tak, Ornstein. Ale zwłaszcza, że jest widowcem. Opa. Tylko trzeba ich jakoś roz rozdzielić. Auć. Ej, rzeczywiście, jak ta rozdymka brzmi. Siema, Szariej. Tak. Dobrze, właśnie walczymy tutaj ze Smokiem i Ornsteinem. Jak widać. I to nie jest zbyt przyjemne. Ale trzeba, trzeba, trzeba walczyć. Z, z tymi panami. Aha, dobrze wiedzieć. O. He, śmiesznie. Okej, pomalutku do przodu. Nie ma takich zapach smogu. Ała, usiadł na mnie. Grubo z nami usiadł. Siup. Hop. Raz, dwa. Boing. On ma potężnego bońka, jak widać. Bardzo potężnego bońka.
O, dziękuję bardzo. A, i teraz mi się przy, przypomniało się, że to ty, Remi. <laughs> Ech, te niki dla niepoznaki. Mam... O, to jeszcze samo naprawiające się błyskawice są. Auć. Auć. Muszę zacząć unikać ataków, a nie dawać się. Siup. A jeszcze po plecach mnie potrapał. Tą swoją dzidą laserową. Raczej pływową. No, ciężko będzie. Oj, ciężko będzie. O. Lecimy, nie śpimy. To jest tak dziesięć to dziesięć po może, albo to dwadzieścia po i będzie koniec streama. No bo to jest niby plus pięć, ale strasznie mało damage daje. Yy, wizji to właśnie ten tutaj ten kowal w Anor Londo potrafi plus dziesięć, czy jednak nie? To właśnie nie pamiętam. Czy on od tak ulepsza na plus dziesięć, czy trzeba coś mu dać? <laughs> No niestety to jest piękno Dark Soulsów. Umieranko. Znów umieranko. O, dobrze, to będzie trzeba jakoś boczkiem do niego przejść. Przy okazji pozbiera się duszyczki na ulepszonko. Bo Ornstein i Smough to trochę mnie jadą mocno. Opa. Myk, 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 myk. Tak pomalutku, pomalutku i sneak attack. Aha, nie zdążył skoczyć. I myk w dupkę. Dobra. Myk. No chodź tutaj. Czyli samo dobro jest ten yy, kowal.
Siup. Siup. No chodź. Dobrze. No chodź, no chodź tutaj do mnie. Chodź tu do mnie, poczuj się swobodnie, a ty nie bądź, a ty nie bądź. Ja nie, ja nie wiem, jak tutaj ludzie potrafią tak jakby no-hita zrobić y, przez wszystkie gry Soulsów. Od Demon Soulsów po Elden Ringa. E, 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 frajerze, co to miało być? Co to za healowanko? Aha. O. No dawaj, siup. I do tyłu, i w dupkę. Ojoj, między nogami trafiliśmy. Dobra. Siup. I znowu bijemy. A jeszcze Remi, ja właśnie na początku opowiadałem a propos walenia konia na konwencie. I jeszcze tutaj yy, się dowiedziałem się właśnie o tu obecnego wizji, że na Discordzie też o tym pisali. Więc jeszcze śmieszniej jest przez to. Myk. Hop. No weź, daj mi przejść dalej, typie. Złama się. Opa. Bo nie... No i znowu to samo, tylko szkoda, że to ma aż tego długą drogę do tego. To aż tyle biegać mi się nie chce. Za każdym razem. Hopa, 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 hopa. No, winda. Siup. I do dołu poproszę. Ile mamy my tych śmierci? No, sporo. <laughs> dziewięćdziesiąt pięć. Straszne to to jest. Miejscami Twitch to jest strasznie nietoporna platforma. Na przykład tych wiadomości nie można usun- usuwać. Co tam jeszcze? Właśnie z tą nazwą. I weź tutaj bądź mądrym człowiekiem. Hopa, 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 hopa. Ah.
Lecimy dalej. Czyli będzie trzeba tych dwóch ziomeczków pokonać. Jeżeli teraz umrę, to kończymy streama jak coś. Więc obym nie umierał. Myk. Okej. Sneak attack! Raz, dwa. Okej. Kolega się cofa. Dobrze, że, że się cofa. Siup. Auć. Po pleckach jeszcze dostałem. Piczku. Aby nie zginąć. Siup. Weź, typie. Tak szybko mnie nie atakuj. Raz, dwa. I weź, traf w niego, kolego. Bum. I po bum. O, kolejny bum. Nieładnie tak spamować atakami magicznymi. Strasznie to boli. No okej, chociaż mogłem się napić. I co mi zrobisz? Nic mi nie zrobisz. Frajerzyno. No jednak coś mi zrobił. No weź, spacją naciskaj się. Porę. To było głupie. I myk od pleców. Strasznie to idzie. <laughs> Poczekaj, był jakiś rajd z Nier Automata w finalu? Eee, frajerzyno. Nie ma healowania. No spadaj. No. A, a no tak, Nier Automata. Bo ja chciałem ogarnąć, czy to na pewno ten Nier, o którym myślał, ale Automata jest tylko jeden, z to be. Czyli mówię, że była jakaś współpraca Nier Automaty z Finalem. Ale ile można się healować, typie? Dobra, mam ciebie w dupie. Idę po czarnego. Bo to już, już z tym healowaniem już ja już nie mogę. Opa.
Auć. Dobra, czarny. To jest czarny czy srebrny? Chyba srebrny. Ej! Ja tak ciebie uderzać nie mogę, a ty mnie możesz, to już jest nie fair. Auć, nie nadziewaj mnie proszę na tego swojego miecza. Siup. Hop. Raz, dwa. Okej. Siup. Raz. Okej. Raz. Dwa. I trzy. Raz, dwa i trzy. Raz. I dwa. Mamy to. Uff. No właśnie, jest Nier taki fantasy. Taki co średniowiecze i tak dalej. I jeszcze jest automata. I co tutaj mamy ciekawego? Powinny być tutaj skrzyneczki dla mnie w nagrodę. A nie ma. Chyba... O, tutaj jest wejście do kowala. Chyba. Tak mi się wydaje. Ale strasznie tutaj tak jakby księciopersowo to wygląda. Opa. I tutaj co? Mogę tutaj? Tego muszę się napić. Hopa, hopa, hopa. Otwieraj. Hehe. O nie, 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 nie. Wolę tam nie iść. Siemaneczko, kumplu. Możemy się pobawić? Okej. Nie, nie, już nie mamy estusów. Okej, to chodź tutaj do mnie. Ty, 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 ty bydlaku. Ja już słyszę tak jakby naszego kumpla nowego. Ej. Dobra, to biegniemy do kowa- kowala i już będzie koniec. Dobrze mi przypominać, bo w ogóle mi to wypadło tak jakby z głowy. Yy, żeby spojrzeć Remi.
A jeszcze a propos Nier Automaty, na Animatsuri widziałem z dwie tubi, ale niestety z żadną nie mam zdjęcia, bo strasznie szybko przemykały. Tyry, tyry, ty, tyry, tyry, tyry. No. Eee, a bardzo ładnie wykonane miały cosplaye. No. Jeszcze były ze dwie bajonety. Co tam jeszcze takiego ciekawego? Była Rias z High School D... B, no D X D. Pomyliło mi się z Of the Dead. High School D X D. Rias Gremory. Co tam jeszcze ciekawego było? Była Sukub z Hentajce z księciem. Co tam jeszcze ciekawego było? Hmm. Gwiazdka i Raven. I później sama Raven. Opa. Przez te drzwi na pewno nie przejdą. Czyli jest plus. Okej. Okej, sprowadziłem go na ziemię chociaż. Wstawaj, wstawaj. Okej, mamy go. Pićku. Więc sporo fajnych cosplayów było. Okej, spadaj. Teraz tutaj na niego musimy się rozpędzić i solidne pierdolnięcie. Tylko na ziemię sprowadzić. Okej, mamy go. I kowal. Jesteśmy wyposażenia, wzmocnij broń, napraw wyposażenie, kup przedmiot. Co my tutaj mamy to kupne? No strasznie dużo tego, a to strasznie drogie. A to z tych jaszczurek wypada. Mhm. Ile będzie mi kosztować? Czy ja mogę swoją halabartę tutaj ulepszyć? O, tutaj są te bardziej kosztowne. No. Okultystyczna pała, kryształowa halabarta, halabarta gargulców, kosa. Ile to przeskakuje? Plus jedenaście. Dobrze wiedzieć.
A, nie ma żadnej naszej, mojej broni. W sensie mojej halabardy tutaj. Więc będę musiał poczytać pewnie. Ale bym ulepszył nie to, bo to jest do tego ogona gargulców, tylko bardziej o to bym sobie chciał ulepszyć. Bo to powinno być w miarę lepsze od mojej broni obecnej, jak, jak się poulepsza. Właśnie będzie trzeba ogarnąć, bo tutaj jest sto sześćdziesiąt pięć. Zobaczcie, a tutaj już mamy... No, daj, dajcie mi tu halabardę gargulcową. O, tutaj jest. I plus jedenaście. Czyli będzie czterdzieści dziewięć, będzie sześćdziesiąt. I już wtedy już na pewno na plus dziesięć, plus pięć już będzie to lepsza halabarda. No, o pięć damage'a. Eee, więc będzie zabawa zabawy. Z tego co ty mówisz w wizji. Ale z tego wszystkiego to będziemy już powoli kończyć. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach, gdzie będziemy i w streamach, gdzie będziemy pewnie ze Smougiem i Ornsteinem walczyć. I to długo walczyć. Pa pa wszystkim i dziękuję jeszcze raz za obecność. Siup i cześć!